Dzień dobry. I kolejne jutro zmieniło się w teraz. Jak to wszystko pięknie ze sobą jest powiązane. Otwierasz oczy i znów jesteś w teraz. Kolejny dzień w zaufaniu do życia. 13. 13. dzień w zaufaniu do życia. Niedziela palmowa. Cisza i spokój. Nawet pociągi nie jeżdżą. Wszystko tak zacichło. Dziewiątka razem, dziewiątka. Kończy się pewien etap. Kończy się pewien etap. Zaczyna się kolejny. Kolejny mokry dzień. Co prawda nie pada, ale mokry. Padało chyba całą noc. Parasolka w pogotowiu przygotowana, bo rano troszeczkę siąpiło. Także dzisiaj też nici z forsycji. <laughs> Idziemy szukać jeszcze takich baziek, które się nie rozwinęły. Gdzie jeszcze jest ta szarość, ta srebrzystość, a nie już tylko rozwinięte zielone i żółte kotki. Może znajdę gdzieś w drodze właśnie takie nierozwinięte. Dzień dobry, z tej strony. Dzisiaj zimno. Naprawdę zimno. W porównaniu do tego wczorajszego dnia, nawet kiedy padało, było cieplej. Ale tak jak powiedziałam, jest kolejny teraz. Budzę się rano i tego teraz wczoraj już nie ma. Tego teraz jutro jeszcze nie ma. Jest to moje teraz. Moje teraz, gdzie zupełnie intuicyjnie wybieram drogę, żeby iść.
Zupełnie intuicyjnie wybrałam sobie dzisiaj taką, tak jak może widać, pod górkę. Stąd moje sapanie jest takie, jakie jest. No i zobaczcie, myślałam, że na tej drodze totalnie nikogo nie będzie. A jednak przede mną są ludzie. To znaczy się nie wiem, czy to pani, czy pan, bo jeszcze za daleko. Nie widzę dokładnie. Wow. Tyle, że ja pod górkę, a pani z górki. Morgen. Wąska ścieżynka, więc torujemy sobie drogę. Kolejny teraz do manifestacji wszystkiego, czego chcę. Do transformacji, do manifestacji, do zmiany. Ptaki śpiewają. Kurczę, ale sobie wybrałam górzysty teren na nizinach. Wow. No, chyba Małgorzata jeszcze ta kondycja nie aż tak bardzo dobra, że przy takich góreczkach takie zasapanie. No ale cóż, każda droga jest po coś, prawda? Każda jest po coś. Wejdę do góry, bo tutaj takie zakrętasy przede mną. O, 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 o tak, o tak, o tak, o tak. I tam do góry. Tam idę do góry i tam się włączę. I znalazłam moje schody do nieba i dzisiaj nimi wejdziemy do góry. <laughs> Haha, wejdziemy. Ja wejdę, a wy ze mną. I tyle, kochani, już jest poza mną. O, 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 o. Tyle jest poza mną. I wchodzimy z intencją kolejnego znalezienia. Kolejnego znalezienia. Każdy dzień to szansa na odpuszczenie, każdy dzień to szansa na zmianę, każdy dzień to szansa na pokonywanie, kochani, trudności, które wydawałyby się, które wydawałyby się nie do pokonania, a jednak wszystko jest po coś. Nawet te schody, które wyglądają tak pięknie, <laughs> trzeba ostrożnie iść, bo jest pełno liści, bardzo śliskie drewno, to pewnie podkłady stare, kolejowe jakieś. Ale jest bardzo, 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 bardzo ślisko. A na górze jakiś krzyż. Nie wiem, co to jest co to jest, ale zaraz tam wejdziemy i zobaczymy, co to się nam tutaj objawiło. Co to się nam tutaj objawiło.
No to zapraszam Was. Wchodzimy razem. Ja będę trochę patrzyła pod nogi, bo wolałabym wejść do góry, a nie na dół. Także boczkiem troszeczkę, żeby było bardziej komfortowo. To są takie, wiecie, zygzaczki, więc raz idę tak, a raz idę tak. Może to nie był dobry pomysł, żeby włączyć kamerę, bo jednak skupiam się na drodze. Jeszcze trochę do góry, jeszcze trochę do góry zostało. Ale widzimy się na górze jednak mimo wszystko. Widzimy się na górze, bo to zasapanie i trzymanie kamery i jeszcze ślisko, no stwarza jakieś tam, stwarza coś, czego nie chcę wykreować, więc na górze się widzimy. Mówią, że dobrze się spocić. I gdybyście teraz mogli przyłożyć rękę do mojej klatki piersiowej, jest po prostu, jestem na szczycie, kochani. Jestem na szczycie. Wow. Zdobyty kolejny, kolejny. Stoję pod tym czymś. Pewnie tam u góry można chorągiewkę włożyć. Zdobyty kolejny szczyt. Może nie jest za wysoki. No jest, kochani, wysoko. Jest. Jest bardzo wysoko. Wow. No i teraz szczere pole i wiatr. Szczere pole i wiatr. Ale to nic, idziemy w koło tego pięknego lasku, żeby być tu i teraz, żeby oddawać, żeby żegnać się z tym, co nie jest mi potrzebne. Mi. A być może w takiej dzisiaj siłowej wędrówce, może nie siłowa, że na ręce i noże, ale właśnie taka, ale dmucha, taka bardzo dla mnie wysiłkowa. No. Może łatwiej będzie pewne rzeczy odpuścić, łatwiej będzie pewnym rzeczom powiedzieć do widzenia. Może łatwiej będzie spojrzeć zupełnie inaczej na sytuacje, które przez czasami lata, czasami przez miesiące, czasami tylko przez kolejne dni dawały się we znaki. Robiły się jakieś powtórki z rozrywki, pokazywały się zdarzenia, które dawno już, Morgan, które dawno już powinny być zamknięte, a jednak mimo wszystko nie było gotowości. Może właśnie dzisiaj po tym siłowym wdrapaniu się na szczyt przyjdzie ten moment odpuszczenia, takiego, kochani, totalnego odpuszczenia, zaakceptowania i I wieje! I wieje, a jak wiatr, znakiem tego zmiana jest. Bo on ze mną ma umowę, że jak ja robię zmiany głębokie i takie, kochani, jak trafiam w punkt tego, co w środku się pokazało, to mam ze sobą zawsze wiatr. Zawsze mam wiatr. Kolejna ścieżka przede mną. Kolejna. Wchodzę z powrotem w ten las, bo jest tutaj znacznie mniej wiatru. Znacznie mniej wiatru. I będę podążała teraz właśnie z tego wysoka, z tego tam bardzo, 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 bardzo wysoka będę podążała w dół. I kochani, jak idziecie ze mną już te 13 dni, dzisiaj 13, i też jesteście uważni w drodze, bo skoro jesteście ze mną, to też jest to poniekąd wasza droga. Zwróciliście uwagę, ile dziewiątek pokazało się w moich wędrówkach, w moim zaufaniu do życia. Jak można pięknie odczytywać te znaki. Dzisiaj też na samym początku filmu, tam daleko na dole, na drugiej stronie torów pokazała się sekwencja, która dała razem 9. I na lokomotywach dziewiątka. Wczoraj w drodze na żółtym słupie 5 i 4 to też dawało 9. A 9 to kończenie. Więc to jest ten moment. Ten moment dzisiejszy. Wszystko dookoła mi podpowiada, tak, to jest ten moment, żeby zakończyć. Bo czym jest zmiana? Czym jest zmiana? Tak, trzeba zakończyć, żeby to miejsce na tą zmianę się pojawiło. Na zaakceptowanie nowego. <laughs> Tak właśnie jest. Znaki są dookoła, są cudowne, są cudowne. Nawet w tym hałasie, gdzie czasami pędzą te samochody jeden po drugim, albo przejeżdżają te pociągi z miasteczka B do miasta A, dają mi zawsze jakąś wskazówkę. Dopóki tutaj jestem, dopóki tutaj żyję, dopóki tutaj transformuję na moich ścieżkach, wszystko to zawsze będzie znakiem. Tylko raz się pojawi, a drugi raz się nie pojawi tak bardzo namacalnie. Gdzieś będzie w tle, niezauważony przeze mnie. I ta świadomość tego chodzenia po tych ścieżkach, czasami z bardzo, z bardzo wielką uważnością, bo jest przede mną wąska i bardzo stroma ścieżka. Tak jak tutaj widać, taka w zasadzie na dwie stopy, <laughs> na dwie stopy. I ta uważność i to kończenie jest bardzo ważne, żeby ta zmiana miała ten lekki ślizg. Bo gotowość już jest, kochani, gotowość już jest. Czasami bijemy się z własnymi myślami.
Dlaczego tak, a nie inaczej? A jakby to tak wszystko puścić i stanąć obok. F. Zobaczcie, jest literka F. Raz, dwa, trzy. F. Tutaj albo dwa, albo Z. Ktoś naciął sobie na drzewie. Jeżeli to jest dwa, to znowu związek. I zawsze ten związek z samym sobą jest najpiękniejszy, najpiękniejszy według numerologii. F6. Zobaczcie, związek w miłości. Wszystko można pięknie interpretować. I jakby to było stanąć obok i obserwować tą Małgorzatę, która idzie ścieżką. Idzie. Czasami się potyka, czasami się przewraca. Idzie. Idę. Idę, nie nazywam, nie oceniam. Idę ścieżką. A ja stoję z boku i obserwuję, jak idę. Filozoficzne podejście, co? Ale bardzo uwalniające. Bardzo. Kiedy stanę i chyba jednak pójdę górą, a może dołem. Mama mia, jaka stroma ścieżka. Dobra, idziemy. Idziemy i obserwujemy. Sztuka to jest sztuka, kochani. To jest sztuka, sztuka nauczenia się siebie. Jeżeli mogę coś zmienić, to zmieniam. Jeżeli nie mogę nic zmienić, to nie zmieniam. Mogę zmienić tą ścieżkę, raz jeszcze wejść do góry i pójść jednak drugą stroną lasu, bo mam ochotę znaleźć dzisiaj bazie. Zobaczcie, takie znaki nawet się pojawiają na drzewie. O, teraz właśnie zauważyłam. Popatrzcie. Gdyby popatrzeć na ten znak z perspektywy wojny, to kojarzy nam się bardzo źle, bardzo źle. Ale on nie jest przekrzywiony ani w tą, ani w tą. On jest nałożony na to drzewo po prostej. Jeżeli spojrzycie na znak, jest to bardzo mocny, ezoteryczny znak, który daje nam, kochani, poczytajcie, nie będę wam tutaj wszystkiego na tacy rozkładała. Morgan, kolejny piesek przed nami, ale zobaczcie, idąc powoli i obserwując to, co się dzieje dookoła, można naprawdę zauważyć znaki. Znajdźcie, poczytajcie, czym jest ten znak w ezoteryce i dlaczego, jeżeli zadamy sobie pytanie, dlaczego był użyty, dlaczego był użyty.
Przekrzywiony się zrobił i spowodował bardzo, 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 bardzo głębokie, a nawet pokoleniowe wzorce, bardzo silne wzorce. Nawet nie myślałam, że gdzieś dzisiaj tutaj na tej ścieżce znajdę ten znak. Ale co? Idziemy dalej. A tak jeszcze moment, bo tak sobie pomyślałam, dlaczego akurat skręciłam w tę drogę? Dlaczego zeszłam tutaj, żeby stanąć pod swastyką? Bo miałam tutaj po prostu być. Po prostu być. I to szczęście, które jest przede mną, zapewne zmaterializuje się na mojej drodze, bo z jakiegoś powodu ten znak właśnie mi się tutaj pokazał. Dobra, to w takim razie informacja z drogi wzięta. Idę dalej, idę dalej. I to, co miałam zrobić pod tym drzewem, już zrobiłam. Zrobiłam bycie w polu serca. Odczytałam to, co dzisiaj przekazały mi drzewa. Idę dalej, idę dalej. Szukamy, kochani, wspólnie kotków, baziowych kotków. Szukamy takich jeszcze nierozwiniętych, bo tych takich rozwiniętych jest bardzo dużo, bardzo. Ale tych takich jeszcze śpiących, takich, których ta późna wiosna nie obudziła. Dobra, znowu idę pod górę. Widzicie, jak to jest? Znowu idę pod górę. Z jakiegoś powodu znowu coś będę oddawać. Ale ten symbol szczęścia tak naprawdę, który mi się tam pojawił, zrekompensował ten trud tego wchodzenia pod górę i uwalniania. I to jest takie, kochani, takie piękne to odczytywanie w drodze. Takie piękne. Nie zawsze musi się pojawić jakiś temat, o którym chciałabym mówić, ale pokazuję Wam, jak na mojej drodze, jak na mojej ścieżce przemawiają znaki. Jak ludzie, którzy się pojawiają, odpowiadają na uśmiech, czasami się zatrzymują, czasami rozmawiamy o rzeczach, które tak naprawdę wydawałoby się, że nie mają w ogóle żadnego znaczenia na mojej drodze, a jednak tak jest, że wszystko jest pomocne. Ale mam dzisiaj tego sapiocha. Au. Dobra, idziemy. Prawie, że już jestem na górce.
Stoję znowu pod jemiołą, kochani, stoję. Zerwał się bardzo silny i zimny wiatr, zimny, przemarzły uszy, więc kapturek nałożony. Idę tymi moimi polami i tak mnie tutaj trochę dzisiaj przewiewa. Stąd zakończę dzisiaj ten mój film o odpuszczaniu, o zauważaniu. Pojawiły się też emocje, które zostały przetransformowane, odszukane i zlokalizowane, tak, zlokalizowane. Idę dalej, już trochę przestało wiać. Nazbierałam trochę gałązek, ale to nie są bazie. Już przestało tak mocno wiać, ale byłam w takim zakamarku, że tak bardzo mocno wiało. Także, kochani, tyle dzisiaj z Niedzieli Palmowej, tak? I z naszego wspólnego bycia w drodze, w zaufaniu do życia. Wszystko, co się pojawia, jest tym najwłaściwszym, aby mogło dokonać w nas zmiany. Buziaki, kochani, i do jutra. Zapraszam Was na kolejne poranne maszerowanie. Mam nadzieję, że poranne, bo to jest ten czas, który lubię najbardziej. No i do zobaczenia. Do zobaczenia. A ja jeszcze mam spory kawał, więc sobie jeszcze pójdę szukać tych świątecznych bazi. Do jutra, kochani, do jutra.